Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Zaczynamy kolejną wakacyjną Nyską Kronikę Filmową. Dziś powiemy o drugiej edycji jarmarku Pchli Targ, weekendowych imprezach i nowych mieszkaniach w Nysie. Będzie także o podpisaniu umowy na budowę ekociepłowni. Gmina Nysa i Agencja Rozwoju Nysy organizują dla mieszkańców drugą edycję jarmarku Pchli Targ. Termin jarmarku to dziewiętnastego sierpnia przed halą Nysa przy ulicy Sudeckiej w godzinach od ósmej do dwunastej. Zapraszamy Państwa do zgłaszania chęci uczestnictwa i rezerwacji powierzchni w celu sprzedaży lub wymiany swoich towarów. Zgłoszenia prosimy kierować do jedenastego sierpnia do godziny dwunastej do Urzędu Miejskiego w Nysie pod numerem telefonu siedemdziesiąt siedem czterdzieści osiemdziesiąt pięćset pięćdziesiąt jeden lub mailowo m kropka nowak małpa w w w kropka nysa kropka p l. Przy zgłoszeniu prosimy o podanie imienia i nazwiska oraz numeru telefonu do kontaktu. Wszystkie niezbędne informacje o wydarzeniu znajdziemy na stronie internetowej Urzędu Miejskiego. W siedzibie Nyskiego Necu odbyło się uroczyste podpisanie aneksu do umowy na dotację i pożyczkę z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na budowę kotłowni z kotłem parowym opalanym paliwem alternatywnym. To kluczowa inwestycja dla miasta, która będzie mieć wymierny wpływ na poprawę jakości powietrza oraz zmniejszenie rachunków za ogrzewanie.
Ekociepłownia lub elektrociepłownia, bo nazwy, nazwy są różne, to jest niezwykle ważne wydarzenie dla wszystkich mieszkańców naszego miasta i, i gminy. Są w historii rozwoju gospodarczego miasta takie zdarzenia, które sprawiają, że miasto wchodzi na wyższy poziom. Tu mamy z tym do czynienia. Jak tylko skończy się inwestycja, to wszyscy odczujemy w portfelach większe oszczędności za ogrzewanie, za ciepłą wodę, za energię elektryczną, poprzez to, że ta energia produkowana z części odpadów trafi do naszych żłobków, przedszkoli, do latarni, do baterii, którymi ładujemy, na których jeżdżą nasze autobusy elektryczne. To jest ogromna korzyść. R D F, paliwo ekologiczne, dziesięciokrotnie bardziej czyste niż węgiel, który jest zakazany i zapalenie tym węglem mamy coraz większe kary musimy płacić, więc nawet to, że te kary będą dużo niższe, bo tych tysięcy ton węgla będzie mniej spalanych, oznacza, że będziemy mieli więcej pieniędzy na to, żeby inwestować w największe potrzeby naszych mieszkańców. Drogi, chodniki, oświatę, edukację, wychowanie to jest coś, co jest nam niezwykle potrzebne.
W ten sposób Nysa stawia kolejny krok do zapewnienia gospodarki o obiegu zamkniętym. To także odpowiedź na olbrzymie koszty spekulacyjne. O potrzebie budowy tej instalacji przekonywali podczas spotkania dyrektor Departamentu Ochrony Ziemi N F O S Jarosław Roliński, burmistrz Nysy i starosta Nyski, a także posłanki Ziemi Opolskiej Katarzyna Czochara i Wioletta Porowska.
Korzyści będą bardzo duże, przeogromne, bo chociażby w tą inwestycję zaangażowanych jest również wiele podmiotów i, i co najważniejsze, inwestycja ta wykorzystywać będzie to, co stwarza na, na co dzień ogromny problem, ogromne zagrożenie, czyli te odpady, których nie można w żaden inny sposób przetworzyć. One będą dawać mieszkańcom Nysy ciepło w grzejnikach, ciepłą wodę, ale co najważniejsze, to wiązać się będzie z tym, że tak naprawdę zmniejszą się koszty.
Nysa daje przykład innym miastom, a starania o budowę ekociepłowni trwały ponad piętnaście lat. Efektem podjętych przed laty działań będzie rozpoczęcie budowy już we wrześniu tego roku przez niemiecko-włoskie konsorcjum specjalizujące się wyłącznie w budowie tego typu ekoinstalacji.
Tylko brak instalacji powinien budzić nasz niepokój. Gratuluję Nysie tego, że podjęła ten trud. Do mieszkańców mówię, spokojnie. Zachodni sąsiedzi, tu niedaleko, Niemcy, mają sto takich instalacji. Mają moc w tych instalacjach dwadzieścia siedem milionów ton. Łączna wydajność dziewięciu polskich instalacji to jest milion ton. I oni żyją, funkcjonują, żyją dobrze. Są dla nas pewnym wzorem, jeśli chodzi o tę stronę materialną naszego funkcjonowania. Nie mówię o stronie duchowej. Więc bierzmy z nich przykład. Ta budowana tutaj instalacja termicznego przekształcenia odpadów komunalnych, no, to, to będzie instalacja, która będzie poddana mm, najbardziej restrykcyjną, restrykcyjnym normom, jakie obowiązują dla instalacji zaopatrujących miasta w mm, ciepłą wodę użytkową, w ciepłą wodę dla celów grzewczych i dla produkcji energii. Najbardziej restrykcyjne normy to właśnie będą tutaj realizowane.
Główne oszczędności, jakie szacuje spółka, mają pochodzić ze zmniejszania spalania miału węglowego. N E C z tytułu odchodzenia od węgla i mniejszej emisji C O dwa może zaoszczędzić nawet pięć sześć milionów złotych rocznie. Dzięki temu cena za dostarczane ciepło do domów i budynków w Nysie nie wzrośnie, a nawet może zmaleć. Taki cel wyznaczyły sobie władze Nysy i władze spółki.
Nysa naprawdę staje się takim centralnym ośrodkiem Opolszczyzny, wyznacza nowe trendy i to jest naprawdę warte naśladowania i ja chciałabym zachęcić inne samorządy województwa opolskiego, żeby się nie bały, żeby sięgały. Są środki, potężne środki na tego typu rozwiązania. Korzystajcie, bo warto.
Budowa ekociepłowni potrwa trzydzieści miesięcy. Jak zawsze sprawdzamy, co będzie działo się w nadchodzący weekend w naszym regionie. Jedno jest pewne, na nudę nie będziemy mogli narzekać. Wspaniałe doznania zapewnią Dni Twierdzy Nysa. Jak zawsze najbardziej widowiskowo zapowiada się rekonstrukcja bitwy o Nysę z tysiąc osiemset siódmego roku, która odbędzie się w sobotę dwudziestego dziewiątego lipca o godzinie dwudziestej trzydzieści. Miejski Zakład Komunikacji zapewni bezpłatne autobusy dowożące na wydarzenie. Autobusy dowiozą pasażerów na skrzyżowanie nowej drogi z drogą gruntową w bezpośrednim sąsiedztwie Fortu drugiego.
W ramach Dni Twierdzy Nysa przygotowano także szereg wydarzeń towarzyszących. Będą kajaki na Forcie Wodnym, czy też festyn dla dzieci na Forcie Prusy. Z kolei Bastion Świętej Jadwigi będzie areną kulinarnej bitwy regionów dla kół gospodyń wiejskich z naszego powiatu. Będzie także Bitwa Piratów. Na to wydarzenie organizatorzy zapraszają w najbliższą sobotę o godzinie szesnastej. Również w sobotę czeka nas kolejna edycja Święta Gruszy w Hajdukach Nyskich. Jak zawsze skosztujemy rozmaitych pyszności, w tym potraw, których dodatkiem lub głównym elementem będzie gruszka, jak chociażby pyszna zupa gruszkowa. Nie zabraknie także słynnych hajduckich gołąbków. Będą gry i zabawy, konkursy kulinarne i sportowe, a także występy artystyczne. Początek imprezy o godzinie szesnastej. A w niedzielę na Placu Paderewskiego znów rządzić będzie muzyka. O godzinie siedemnastej wystąpią zespół wokalny Hajduki Nyskie oraz zespoły Margareto, Kaprys i Nadzieja. O godzinie osiemnastej czeka nas koncert Nyskiego Studia Piosenki Morowe Panny. Umowa na budowę nowych mieszkań pomiędzy S I M Nysa a wykonawcą firmą M T M Budownictwo została podpisana. Jeszcze w tym roku rozpocznie się budowa osiedla przy ulicy Wałowej obok Nyskiego Domu Kultury. Inwestycja potrwa osiemnaście miesięcy. Powstanie trzydzieści sześć mieszkań. Będą to lokale dwu- i trzypokojowe. Co ważne, czynsz będzie około połowę niższy niż w mieszkaniach komercyjnych. Partycypacja przyszłych najemców wyniesie trzydzieści procent wartości mieszkania. Tak jak w przypadku inwestycji przy ulicy Kramarskiej, do mieszkań będą przypisane miejsca w garażu podziemnym. Nabory wniosków od potencjalnych najemców ruszą na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kibice siatkówki odliczają dni do nowego sezonu i powrotu graczy P S G Stali Nysa na ligowe parkiety. Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty ruszy w przedostatni weekend października. Rozgrywki rozpoczną się trzy tygodnie później niż miało to miejsce przed rokiem. Jest to związane z czempionatem Starego Kontynentu, który w dniach dwudziestego ósmego sierpnia szesnastego września odbędzie się we Włoszech, Bułgarii, Izraelu i w Macedonii Północnej. P S G Stal Nysa nowy sezon rozpocznie od mocnego uderzenia. dwudziestego pierwszego października nasi siatkarze podejmą w hali Nysa Mistrzów Polski ekipę Jastrzębskiego Węgla. Cztery dni później nyscy siatkarze zagrają na wyjeździe z wicemistrzami Polski i trzykrotnymi zwycięzcami Ligi Mistrzów, grupą Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle.